Cześć, jestem Zyzia i witam się z wami. Cześć! Wow! Dzisiaj porozmawiamy o... O, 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 o. Hmm, to ja myślę. Żeby nie było, ja to robię improwizacja, improwizacja. Może o ozdobach. Proszę. Ozdoba. Zrobiłam sobie dzisiaj takiego oto słonika z modeliny na takiej podstawce. Przykleiłam go. Ojoj, już mi kapie. Tak. Włożyłam trochę sreberka. Wiecie, co to sreberko, takie kuchenne, nie? Nalałam wody, przepraszam, coś mi się tutaj kapie. Wystarczy teraz odwrócić w drugą stronę, lekko potrząsnąć. Przybliżę Wam. Mamy kulę śnieżną, yeah! Ja sobie akurat nie zrobiłam ze słonikiem, ale Wy możecie zrobić z czym tylko chcecie. Polecam Wam to zrobić, bo to naprawdę jest proste. Kupcie sobie modelinę, najzwyklejszą na świecie modelinę. Wystarczy zwykła modelina, naprawdę najzwyklejsza modelina, którą wrzuca się do garnka i ona robi się twarda, nie? Słoik, obojętnie po czym, po majonezie, po musztardzie, po jakimś spaghetti, nie spaghetti, sosie słodko-kwaśnym i wszystkim, tak? Obojętnie z czym. Wymyjcie ten słoik. Podpunkt pierwszy. Wymyjcie słoika. Podpunkt drugi, tak? Zeskrobcie to, tą nazwę, możecie do wody zamoczyć i wytegujcie. Zróbcie sobie jakąś figurkę, którą chcecie, naklejcie na pokrywkę, na, nie wiem, ja to przykleiłam lakierem do paznokci, ale to mniejsza. Może to być klej, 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 albo ten taki ciepły klej, wiecie, z tej, tej, tej takiej ale lutownicy, nie? To ogarniacie trochę. E, tak. Kolejny punkt to jest zagotowanie tego, żeby to było twarde, twarde, twarde. Później zrobienie tych malutkich kuleczek i pa paru plasterków ze sreberka, wrzucenie do słoika, później zalanie to wodą, zakręcenie, odwrócenie z drugiej strony, lekko potrząśnięcie i macie kulę. Ja! Tam. Więc tak, jeszcze jedna rzecz. Jakbyście zauważyli, filmiki pojawiają się non-stop, non-stop. Dzisiaj rano był filmik. To była godzina Jakaś czternasta, teraz jest szesnasta, no dobra, może bardziej trzynasta. Teraz jest szesnasta trzydzieści i nagrywam filmik, będzie też o na przykład osiemnastej albo dziewiętnastej filmik, nie wiem, to zależy. I postaram się, żeby tak właśnie w, teraz w weekendy były te filmiki, a w tygodniu będą się pojawiać możliwe, że w czwartki. Albo w poniedziałki, przepraszam. Bo tak, w poniedziałki kończę o piętnastej, we wtorki kończę o szesnastej, o siedemnastej jestem w domu. W środę, we wtorki kończę o siedemnastej, we środę kończę o siedemnastej, w czwartki do, o piętnastej, a w, w piątki od drugiego semestru kończę o jej siedemnastej. Dobra, jestem już z powrotem. Nie było cięcia, ale musiałam coś przynieść z domu. Tak, bo mi coś spadło. Jeszcze mnie skurcz złapał, więc to tak... Au, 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 au. <clears throat> To chyba na tyle w tym odcinku. Ja jestem Zyzia, wy macie łapki w górę, komentarze, suby. Ja jestem Zyzia i żegnam się z wami. Pa!